Dzięki współpracy z C S G O Skinsem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie dziesięć skinów o łącznej wartości ponad czterystu pięćdziesięciu dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum dwa dolary z kodem LAMIANEKK. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie. Na sam start przypomnę, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. W dzisiejszym materiale kolejny kolor skrzyneczki, tak jak pięknie tutaj śmienią nam na zielono te, e, gamma doplerki, tak my dzisiaj będziemy chcieli otwierać tylko i wyłącznie zielone skrzyneczki. Także standardowo idziemy na Case Battle i lecimy sobie od początku z zielonymi skrzyneczkami, później oczywiście zrobimy sobie jakąś droższą bitewkę. E, a tutaj tych zielonych skrzyneczek troszkę nam się uzbiera, bo mamy i te monsterki, mamy te ze zbrojowni i mamy tutaj, jak widać, e, naruszenie kwarantanny. E, to troszkę będzie. To podciągnęliśmy pod żółty, także już nie będziemy. O, gamma Dopplerek jeszcze, White Lotus, kurde, tutaj sporo się tego uzbiera, White Glovesy. E, dobra, sprawdzę jeszcze, czy czegoś nie pominąłem z tych zielonych. Typowo zielone oczywiście, e, są te najtańsze tutaj tylko. No ale dobra, no. Ile mamy? dziewiętnaście skrzyneczek. Dobra, to na razie zrobimy sobie taką spokojną bitewkę. Underdog, e, na czterech graczy. No i zagramy sobie tą bitewkę, a oczywiście zaraz pójdziemy sobie może coś innego, może użyjemy sobie, e, Jester Modzika, no i będziemy sobie próbować coś ciekawego dropnąć. Także dziewiętnaście skrzyneczek, e, no i lecimy, troszkę nam to zajmie, ale później zrobimy sobie droższą bitwę, no i mam nadzieję, że zdecydowanie ciekawszą, bo poleci bitewka za większą staweczkę. E, tutaj na razie nie chcemy sobie dropić nic, oczywiście najciekawiej będzie na tych skrzyneczkach procentowych, które, e, najprawdopodobniej za chwilkę, e, zaczną nam tutaj wylatywać. E, no w sumie trzeba troszkę poczekać, co to jest, e, Limelight, nie wiem jak to się nazywa po polsku. E, tutaj czarniki mamy. Dobra, no w sumie najważniejsza skrzyneczka teoretycznie to będzie skrzyneczka z rękawiczkami, żeby wygrać tą bitwę. E, no a tak to te skrzyneczki procentowe, no komuś może sypną i to właśnie może ustawić, e, bitwę pozostałym osobom, ale no niekoniecznie musi sypnąć, także wiecie. E, w ogóle dodałem tylko dwie skrzynki. Aha, tylko są po dwie skrzynki, po dwa procent, dwie procentowe skrzynki, bo ile mamy? trzy i pięć, czyli jeden, jednego procenta nie widziałem w ogóle, żeby dodać. No ale dobra, no niech komuś coś poleci, to będzie wtedy ciekawsza bitwa i może będzie szansa na zwrot, bo jak na, na ten moment, no to powiem Wam, że średnio to wygląda.
Dobra, teraz mamy Death Case, tak to się nazywało, tak, Death Case. No i nadal nie jesteśmy na prowadzeniu. Teraz jakby coś poleciało, jakiś gamma dopplerek, to by było fajnie. No, nie no, no skrzyneczka z rękawiczkami moim zdaniem. Okej, mamy jednego Bowie Gamma Dopplera. Zwycięzca ma profit. To jest pewne. To jest pewne, zwycięzca ma profit, ale teraz widzowie, teraz najważniejsza skrzyneczka i chyba uda nam się. Tak jest, uda nam się, chyba że kałach nam poleci. Nie poleciał, także bardzo fajnie, że nam się udało wygrać tą bitewkę. No prawie razy dwa. Dobra, robimy sobie kolejną, jeszcze jedną, ale teraz podkręcimy trochę. Podkręcimy trochę te, te bitewki. Budżet, budżecik trochę bardziej ucierpi. Plag chyba nie używ-, nie brałem. Ten Jester Modzik tutaj może sporo namieszać. Cyk, Monster, Monster, naruszenie kwarantanny. Weźmiemy sobie tylko to, a dodamy sobie więcej gamma dopplerków na przykład. Jeden gamma dopplerek, drugi White Lotus. No i z rękawiczkami dodamy sobie jedną taką, jedną na buście. No i na zakończenie damy sobie kałaszka. No i teraz leciutko bardziej poddymimy, ale teraz chcemy sobie dropić. Teraz chcemy sobie dropić, także no zobaczmy sobie, czy uda nam się. Ja przypomnę, że wchodząc w pierwsze linki w opisie otrzymujecie bardzo fajne bonusiki do wpłaty dwa dziesięć na start, dziesięć procent do doładowania. Yy, możecie zgarnąć bardzo fajne skinki przy doładowaniu. Yy, zaraz Wam je pokażę jeszcze na koniec materiału. Kto jeszcze nie widział na Discordzie, no to może sobie zobaczyć. O kurde. Może sobie zobaczyć na Discordzie. Tam yy, za każdym razem, jak ktoś dropnie jakiegoś skinka, jest aktualizowana lista. Także no, no, na bieżąco jesteście na Discordzie ze wszystkimi informacjami, co się u mnie dzieje, kiedy streamy, yy, jeżeli czegoś, coś się nie pojawi, dlaczego tak się stało i tak dalej, i tak dalej, można by długo wymieniać. A tutaj bardzo fajny czarmik za dwieście czterdzieści złotych jemeczka Fade. O kurde. No to powiem wam, że zaczęło się tutaj grubo robić. Emeczka Fade'ik. Ciekawie. Ta skrzyneczka w ogóle nawet nie wiem, ile ona mogła kosztować. No coś koło... Oj, tutaj Bid Monster, ale w słabym stanie. No i teraz skrzyneczka z rękawiczkami zaważy na wszystkim, mi się wydaje. No chyba że coś ktoś dropnie. E, najbardziej to by właśnie ten e, Gamma Dopplerek, e, bądź e, kałaszek e, Dziki Lotos tutaj przeszkodził. Ale oczywiście oby się tak nie stało, obym ja coś dropnął, a nie ktoś. E, pierwsza skrzyneczka bez niczego, druga skrzyneczka rękawiczki, ale one nam nie zagrożą, także fajnie. No i teraz kałaszki, pierwsza skrzyneczka bez niczego. No zaraz się zastanawiam, jakie rękawiczki mogą polecieć. Pandory za sześćdziesiąt sześć tysięcy, no i to jest, to jest ciekawe. Najważniejsza skrzynka w tej bitwie i mamy tutaj fejdy za pięć tysięcy siedemset.
No i te fade tutaj chyba jednak wszystko. No chyba, że teraz magicznym cudem poleci kałaszek, w co wątpię, ale może... No niestety, te fejdziki jednak wygrały. Także w dzisiejszym materiale to wszystko. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym. Siemaneczko.